Witajcie. Nazywam się Elżbieta Sobczyk, jestem wróżką. Dużo osób szuka dobrej wróżki w swoim mieście, ale często bywa tak, że jest problem ze znalezieniem jakiejkolwiek wróżki, która profesjonalnie zajmuje się tarotem. I dlatego w tym miejscu chciałabym Was zachęcić do odwiedzenia mojej strony internetowej twojawróżka24.pl i zapoznaniem się z moją ofertą wróżb przez internet. Czasem spotyka się z opinią, że wróżba online nie jest tak skuteczna jak normalna wróżba, wykonywana w cztery oczy. Ale ja się z tym nie mogę zgodzić, bo jako wróżka wykonywałam przez wiele lat wróżby w tradycyjny sposób i teraz moi starzy klienci zamawiają u mnie wróżby przez internet. Twierdzą, że nie ma żadnej różnicy i wszystko sprawdza się tak jak kiedyś. Czasy się bardzo zmieniły, a czas pandemii bardzo przyspieszył cały ten proces przechodzenia do internetu. Ale wydaje mi się, że jest to zmiana na lepsze. Bo dziś piszą do mnie ludzie z całej Polski, często z małych miasteczek i gdyby nie wróżba przez internet, to oni w ogóle nie mieliby takiej możliwości, aby zapytać o coś karty. Poza tym jest duża część osób, która po prostu wstydzi się chodzić do wróżki lub na przykład nie mają czasu na to. We wróżbach online ludzie łatwiej się otworzyć, napisać o swoich sekretach i daje to takie poczucie prywatności. Więc jeśli macie jakieś pytania i chcecie poznać swoją przyszłość, to wystarczy, że napiszecie do mnie e-mail, w którym napiszecie pytania do kart oraz podacie swoje imię oraz datę urodzenia. Ja staram się odpowiadać w ciągu 24 godzin, więc na poznanie swojej przyszłości wcale nie będziecie musieli długo czekać. Jeszcze raz zapraszam na moją stronę internetową. Tam dowiecie się więcej szczegółów oraz poznacie cennik takich wróżb. Uważam, że ceny są bardzo przystępne i na każdą kieszeń. Jeżeli ktoś posiada Facebooka, to można mnie również tam znaleźć i tam zadać pytania. Wpiszcie w Facebooku wróżka Mira Elżbieta Sobczyk. No cóż, polecam się i życzę wszystkiego dobrego.